Jesteśmy na wspaniałym święcie krwiodawczym wszystkich krwiodawców w powiecie nowosądeckim, ziemi sądeckiej, ale również Małopolski. To tu w Krynicy, w pięknym kurorcie, uzdrowisku odbyła się trzecia Sądecka Gala Krwiodawstwa, na którą zaprosiliśmy wszystkich krwiodawców, sympatyków i ludzi, którzy nas wspierają w tym wspaniałym dziele, jakim jest honorowe krwiodawstwo.
Dobro jest w Małopolsce. W ramię w ramię walczymy i dbamy o to zdrowie. I to wy jesteście, moi drodzy Państwo, tymi bohaterami. Ale wielkim promotorem tych wszystkich wydarzeń i nie ukrywam, tym beneficjentem, jako my, jako beneficjenci musimy podziękować jednej osobie. Osobie, która, bez której ta gala nie miałaby takiego wymiaru uroczystego, czyli panu marszałkowi Witoldowi Kozłowskiemu. Pan marszałek uruchomił jedną z największych akcji społecznych w historii województwa małopolskiego. Ramię w ramię, bo dobro jest w Małopolsce, moi drodzy Państwo. Pamiętajcie, że w Małopolsce są anioły. I te anioły są tutaj na sali, nie tylko.
Wiele osób dzisiaj żeśmy nagrodzili, odznaczyli odznaczeniami państwowymi, ministerialnymi, jak również odznakami samorządowymi.
Pragnę w imieniu naszej samorządowej wspólnoty małopolskiej podziękować tym wszystkim, którzy dzielą się darem życia. Są na tej sali krwiodawcy, którzy podzielili się kilkoma litrami, ale są też wybitni, którzy no, mają już, jeśli można użyć takiego sportowego słowa na liczniku, blisko sto litrów. Jeszcze raz bardzo serdecznie w imieniu Zarządu Województwa, w imieniu Samorządu Województwa Małopolskiego wszystkim Wam serdecznie dziękuję, kłaniam się nisko i prosimy o jeszcze.
Gala była okazją do podziękowań wszystkim krwiodawcom, ale również działaczom, społecznikom, wolontariuszom, instytucjom zaangażowanym w honorowe krwiodawstwo.